Wrocław. Również na jego przedmieściach znajdują się obiekty godne uwagi, nieraz wysokiej rangi zabytki architektury. Panorama Wrocławia od wschodu. Na pierwszym planie Park Szczytnicki. W 1783 roku książę Fryderyk Ludwik von Hohenlohe wykupił od miasta Las Szczytnicki i przekształcił go w tak zwany Ogród Książęcy. Jeden z pierwszych parków na kontynencie europejskim urządzonych w stylu angielskim. Z upływem czasu bardzo zaniedbany i zniszczony. W 1854 roku park wykupiony został przez miasto, ale dopiero w 1862 roku, gdy nowy park zaprojektował Lennes, utrzymując styl angielski, sytuacja się zmieniła. Uporządkowany, wzbogacony licznym drzewostanem, staje się prawdziwą atrakcją dla mieszkańców Wrocławia. Modrzewiowy kościółek świętego Jana Nepomucena, zbudowany w XVI wieku w Starym Koźlu, pod koniec XVIII stulecia przeniesiony do Kędzierzyna, w 1913 do Parku Szczytnickiego. Wzniesiony na planie prostokąta kościółek od wschodu kończy się trójbocznie zamkniętym prezbiterium, a od zachodu wieżą zwieńczoną hełmem namiotowym.
Na wschodnim obrzeżu parku znajduje się osiedle złożone pierwotnie z 37 budynków i willi będących indywidualnymi konkursowymi projektami wybitnych niemieckich architektów, a zbudowanych w latach 1928-29 z okazji wystawy pod nazwą Mieszkanie i miejsce pracy. Wyróżnia się dom dla samotnych z 1929 roku, projekt architekta Schaurona, dzisiaj hotel Inspekcji Pracy. Przy ulicy Wróblewskiego najbardziej znany wrocławski dąb, dąb Piotra Włosta o obwodzie 440 cm. W pobliżu wille z końca XIX wieku. Na Dąbiu, przy ulicy Wittiga, w małym parku stoi kościółek Matki Bożej Pocieszenia. Redemptoryści, którzy przybyli do Wrocławia w 1918 roku, zamierzali zbudować w tym miejscu duży pseudogotycki kościół. Z braku środków zbudowali pod nadzorem diecezjalnego architekta Józefa Ebersa tymczasowy kościółek. Budowa trwała 7 miesięcy. Do budowy kościółka konstrukcji szachulcowej użyto drewno z rusztowań, które służyły do remontu jednej z wież katedry. Sygnaturka o formie pseudogotyckiej. Neobarokowy ołtarz główny z 1919 roku. Wisząca kładka piesza spinająca lewy i prawy brzeg Odry z 1976 roku. Na prawym brzegu Odry w dzielnicach Dąbie, Biskupin i Bartoszowice usytuowane są liczne budowle, w których mieściły się przed wojną hotele, restauracje, kawiarnie i kluby sportowe.
Rzeka Odra wkracza w granice Wrocławia u jego południowo-wschodnich krańców. Odcinek rzeki w obrębie Wrocławia wynosi około 26 km, dzieląc się na wiele odnóg. Odra od zarania dziejów Wrocławia odgrywała i nadal odgrywa ważną rolę w życiu miasta. Aby zapobiec licznym powodziom i położyć kres ich uciążliwym następstwom, wybudowano szereg grobli, śluz, jazów i kanałów. Jaz Opatowicki. Kanał powodziowy powstał w latach 1892-97. Kanał żeglugowy w latach 1905-17. Śluza Bartoszowice. Grobla i nad nią most Bartoszowicki o ponad 100-metrowej długości, a tylko 5,5 metra szerokości. Służy jako droga dojazdowa do śluzy kanału nawigacyjnego. Nieco na północ od kanałów znajduje się osiedle Swojczyce, należące do miasta od 1928 roku. Kościół Świętego Jacka, wzmiankowany w dokumencie w 1292 roku, protestancki od 1530 roku, spłonął wraz z całą wsią w 1536. Nowy obiekt o konstrukcji szachulcowej, zbudowany w innym miejscu w 1537 roku, zachował się do dziś. Od 1654 na ponad pół wieku katolicki, od 1707 znów protestancki. Kościół początkowo jednonawowy, w 1708 1709 otrzymał nawę północną i południową. W 1710 dobudowano wieżę, na której w 1754 zainstalowano w niej zegar.
Dość niskie wnętrze kościoła pokrywa belkowany strop. Neogotycka chrzcielnica z 1865 roku. Barokowa ambona z polichromowanego drewna z drugiej połowy XVII wieku. Barokowy ołtarz główny z XVIII wieku.